Siemano, dzisiaj pogadamy sobie o skrzynkach, o ich otwieralności, co tutaj się otwierało w tym wrześniu. No i bo wybrane sobie też idą w górę, więc dzisiaj sobie to popatrzymy, a na SkinsMonkey wymienisz swoje skiny, można poszukać czegoś ładnego do pogrania, można szukać różnic cenowych i na tym fajnie wychodzić. Dużo jest fajnych możliwości. Masz kod RAFIKOS, który daje Ci do 5 dolków przy pierwszej wymianie, można sobie tutaj zapełnić i też plus 35% więcej bonusu do wpłaty. Więc no, elegancko. Zacznijmy, proszę Państwa, może od otwieralności. No i król rewolucji, tak właściwie to mamy tą top 1 i zaraz po niej Dream and Nightmares. Czyli tu klasycznie Recoil najgorzej otwieraną, no i kilowat w sumie 3700, to też całkiem spoko. Przebija sobie tego Fracture'a. Anubis 1,5 miliona otwarć, nie? Się dalej otwiera. Snake Baitcik, patrzcie, różnica jest tak duża cenowa, nie? No Prisma jest, no depcze mu po piętach. No mimo wszystko Snake Bait najbardziej z tych rare case'ów się otwiera. Danger Zone 600 tysięcy, nie? Bardzo mocny też temat. Tutaj te dwie skrzynki bardzo fajnie z rare case'ów. No i clutch. Powinienem może wam pokazywać w sumie. Dobra, to patrzcie clutcha. I on sobie też poleciał, no do 2 złotych prawie. Tu jest, wiecie, minus. Minus clutcha jest taki, że są te same rękawice co w rewolucji, nie? I to bardzo stopuje tą skrzyneczkę. Natomiast no otwiera się spoko. Chromki też tutaj mamy 300 tysięcy, a to też już są drogie rzeczy. Spektrumki też fajnie z otwieralnością. Gdzie jest rewolwer? No, idziemy sobie w dół. Rewolwerek 220 tysięcy. <laughs> Trzyma swoją normę. To jest też piękne, że no, cały czas prawie tak samo. Co my tu mamy? A te wycofane. Może, o ty, tego zazwyczaj nie sprawdzałem. Aha, tego nawet się najechać nie da. No nieźle. A jak zrobię tak? No nic mi to nie da. Natomiast no jak widzicie te discounted, to no lipa. W sensie, bo tu mamy te walizki, ewentualnie CSGO Weapon Cases i tak dalej. Natomiast tu mamy na przykład z operacji i tu jest lepiej. Shattered Web 45 tysięcy, Broken Fang był 140, to tu bardzo fajnie. No i Riptide tak sobie, w sumie patrząc na cenę. Okej, to tu w sumie tu jest blisko siebie, tu nie masz takiej przepaści. A Riptide dużo, dużo jednak tańszy. Dobra, i te skrzynki sobie popatrzymy. Gamma z odbitką mamy do 12 ziko. Snake Basic to tam w miarę stało. Rewolwer spadło sobie i teraz znowu mamy wybitkę do 9. Riptide'ik w sumie stoi w miejscu. Spadło tych wysokich i nie podniósł się. Danger Zone, proszę Państwa, leci do czwóraka znowu. Leci do czwóraka, więc mamy wybicie po tych spadkach. Spektrumka, no raczej niżej niż wyżej. Załamania sobie cały czas leci, nie? Złoty 32. Patrzcie. Od tej złotóweczki poniżej elegancko sobie rośnie. Skrzynia pryzmatu, tu te piki i teraz na spadkach, teraz jakaś odbitka znowu. Pryzmatu dwójka na spadkach, też jakaś mini odbitka. No tutaj też tak sobie, nie? Żyje. Więc no skrzynki 30 milionów, więc na pewno ok.
Spoko się to otwiera. Też patrzymy na to, że nie ma w ogóle nic w CS-ie, nie? To też jest dosyć mocne. Były dużo gorsze miesiące. Zobaczymy, jak Szanghaj wpłynie na to, nie? No bo będą kapsuły, może nawet za mniej niż złotówkę, <laughs> więc no wiadomo, że otwieralność ich może być... Może to jest konkurencja dla skrzynek, nie? Bo jak możesz otworzyć, nie wiem, jedną skrzynkę, zamiast tego 10, nawet więcej kapsuł, no to wielu się skusi, może się skusić na kapsuły. Zobaczymy, jaki to będzie miało impakcik. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, pa, pa.